Prezydent U S A Donald Trump powiedział po wideokonferencji z europejskimi sojusznikami, że rozmowa była bardzo dobra. Amerykański przywódca rozmawiał z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim, szefem NATO Markiem Rutte oraz liderami z krajów Europy przed swoim planowanym spotkaniem z Władimirem Putinem na Alasce.
Thank you very much.
Trump wyraził chęć zorganizowania kolejnego spotkania między prezydentami Rosji i Ukrainy, w którym mógłby uczestniczyć.
Gonna meet with, uh, I would say the second meeting.
Będzie drugie spotkanie.
If the first one goes okay, we'll have a quick second one.
Jeśli pierwsze pójdzie dobrze, to szybko zorganizujemy drugie.
I would like to do it almost immediately, and we'll have a quick second meeting between President Putin and President Zelensky and myself, if they'd like to have me there.
Chciałbym to zrobić niemal natychmiast, żeby odbyć drugie spotkanie między prezydentem Putinem, prezydentem Zełenskim i mną, jeśli zechcą mnie tam widzieć.
Czy będą jakieś konsekwencje, jeśli Władimir Putin nie zgodzi się na zakończenie wojny po spotkaniu w piątek?
Tak, będą.
Yes, they will.
Jakie będą konsekwencje?
There, there will be consequences.
Sankcje, cła?
Nie muszę mówić, konsekwencje będą bardzo poważne.
There will be, I don't have to say, there will be very severe consequences, yes.
Ukraina liczy, że głównym tematem szczytu na Alasce będzie natychmiastowe zawieszenie broni. Europejscy liderzy naciskali na Trumpa, by wziął pod uwagę stanowisko Kijowa. Rozmowy pokojowe powinny być połączone z odpowiednią presją na Rosję.
Переговори слід поєднувати належним тиском на Росію.
Sankcje muszą zostać wprowadzone i zaostrzone, jeśli Rosja na Alasce nie zgodzi się na zawieszenie broni.
Санкції повинні бути, повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
In Alaska müssen grundlegende europäische und ukrainische Sicherheitsinteressen gewahrt bleiben.
Fundamentalne interesy bezpieczeństwa Europy i Ukrainy muszą być chronione na Alasce. To przesłanie, które my, Europejczycy, wysłaliśmy prezydentowi U S A Trumpowi.
Das war die Botschaft, die wir heute als Europäerinnen und Europäer dem amerikanischen Präsidenten Trump mit auf den Weg gegeben haben.
Mogę powiedzieć, że byliśmy całkowicie zgodni zarówno w ocenie obecnej sytuacji, jak i w osiągalnym celu na przyszły piątek.
Und ich kann sagen, wir waren uns sowohl in der Bewertung der Ausgangslage als auch in dem erreichbaren Ziel für den kommenden Freitag sehr einig.
Jeśli negocjacje w kwestiach terytorialnych są gotowe, tak zwana linia kontaktowa musi być punktem wyjścia, a prawne uznanie rosyjskiej okupacji nie podlega dyskusji.
Die Verhandlungen über territoriale Fragen bereit.
Zasada, że granic nie można zmieniać siłą, musi nadal obowiązywać.
Muss aber die sogenannte Kontaktlinie der Ausgangspunkt sein und eine rechtliche Anerkennung russischer Besetzungen steht nicht zur Debatte. Der Grundsatz, dass Grenzen nicht gewaltsam verändert werden dürfen, muss fortgelten.
Według Politico Trump powiedział europejskim przywódcom, że może udzielić Ukrainie gwarancji bezpieczeństwa. Prezydent U S A miał powiedzieć, że mogłoby do tego dojść pod warunkiem, że nie będzie to w ramach NATO. Tymczasem Waszyngton zawiesił część sankcji na Rosję, aby umożliwić transakcje związane ze szczytem na Alasce. Według doniesień medialnych Trump może zaoferować Putinowi między innymi dostęp do minerałów ziem rzadkich.